Storytime o najgorszej typiarze w klasie. Byłem w liceum. Wszyscy już ją dobrze znacie i kochacie. Asiunia Asia. Asiunia Asia. Asiunia Asia. No nikt za nią nie przepadał. Gdy wszyscy chodziliśmy na hiszpański, ona chodziła na niemiecki. Więc na ten drugi język obcy chodziła z nią tylko moja koleżanka. Asiunia Asia to nie była zła dziewczyna. Po prostu była bardzo Też często mówiła takie rzeczy, które nie były ofensywne, ale były takie, okej, kto pytał.
bezpośrednia.
Na przykład ta moja przyjaciółka była lesbijką i wstawiała dość sporo zdjęć i filmów ze swoją dziewczyną. Asiunia Asia tak do niej podchodzi i jest jak, wiem, że jesteś bi. I ta moja koleżanka jest jak, ale ja... Spoko, ja też. Nikomu nie powiem. Ale dobra, wiecie co? To było nawet takie słodkie. Ej, okej, nie? Moja koleżanka kiedyś przychodzi do szkoły, a ona jest jak, no to by nie wstyd z takimi malinkami przychodzić. Ale ja, no ja wszystko rozumiem, ten, ale mogłabyś jakiś szalik ubrać, co? Jak trochę szlaufiarskie jest. Ona miała atopowe zapalenie skóry. Miała wysypkę, jej się skóra łuszczyła na szyi.